Skończył ten temat, bo zaraz jeszcze ten. Jeszcze raz. Że obojętnie który slot to by nie był i by coś takiego. Bo to mam urwany film o 11 rano. Stary, takie parnicy w pokoju, bo nie mogłem znieść, w sensie spałem.
Co oni odpierdalają? Aha.
Ale siekiera.
Dawaj kurwa wjazdu, drzwi wyważone. O.
Kurwa, co ten cel robi, no?
Okej. Trzeba było sobie odsypać, nie?
Nad tym?
A ty myślisz, Paweł?
Ale zależy to. Kurwa.
Słuchaj, gnoju pierdolony.
Jebana Inka Świątek, no. Ja pierdolę.
Jak myślisz?
Monitor mam cały mokry.